Coś obrzydliwego. Ciągle jest tak źle.
Cześć dzieciaczki, mam do was pytanie. Czy wiecie, co się stanie, jeżeli wymieszacie żółty z niebieskim?
Wypierdalaj! Wypierdalaj!
Tak, to prawda, macie kurwa rację, wychodzi zielony. Zafarbujemy sobie włosy dzisiaj na zielono, ponieważ to... Nie, jak tak teraz patrzę, to może nie widać tego w kamerze za bardzo, ale to jest kurwa porażka i tragedia i coś obrzydliwego.
Coś obrzydliwego.
Co jak co, ja idę jutro na urodziny mojej najlepszej przyjaciółki Oli. No nie mogę sobie pozwolić na to, żeby wyglądać brzydko i chujowo i obrzydliwie, nie? Jebnę sobie włosy na zielono i będzie zajebiście. Może tej? Dobra, yy, z mojego testu zrobionego na tym jednym pasemku wynika, że kolor będzie chyba okej. Mm. Może założę obie te rękawiczki jednak. Po tym filmiku z żółtymi włosami ktoś mnie spytał, nie pamiętam w sumie kto, czemu nie noszę rękawiczek, jak farbuję włosy i prawda jest taka, że nie lubię. Jakby, nie wiem, dziwnie się strasznie czuję, jak mam rękawiczki na sobie i to jest ogólnie takie trochę obrzydliwe. Trudno mi wyczuć wszystko i no ogólnie nie jest to aż taka fajna sielanka zabawa. Wiecie, tęczowe włosy to są bardzo fajne, jak się na nie patrzy, ale jak się je ma, to tak szczerze już nie za bardzo, bo problem jest taki, że po pierwsze samo zafarbowanie się zajmuje ci w chuj czasu, a później jeszcze i później masz fajne włosy przez może tydzień albo dwa, a potem jeden kolor się zaczyna wypłukiwać, a inny się nie wypłukują aż tak szybko i jest, potem jeszcze prawdopodobnie zostanie jeden, który nie będzie chciał wyleźć wam z włosów, bo kurwa nie, bo jesteście najmniej ulubionym dzieckiem Boga i nie ma tak, że po prostu możecie sobie zmieniać kolor włosów tak jak chcecie, bo bo nie. Jakby ludzie, ludzie na mieście mnie widzieli kurwa z tym, ludzie na mieście mnie widzieli z kurwa tymi wodorostami. Ale mi szybko idzie, czuję się jak kurwa szybki Bill. Czy starczy mi farby na wszystko? Miejmy kurwa nadzieję. Czas przestać być pizdą i zacząć przestać być pizdą. Wow. Wciąż jestem na bezrobociu.
To jest bardzo smutne, bo jakby głupio mi trochę. No co jak co, jednak z zielonymi włosami mam większe szanse na znalezienie pracy niż kurwa z tęczowymi. A oprócz, oprócz tego nie mam totalnie pojęcia, co jeszcze się u mnie dzieje. Nie dzieje się u mnie nic w sumie za bardzo. Są wakacje. Skoro są wakacje, to myślę, że prawdopodobnie będzie tak, że no jednak będę nagrywać jakieś rzeczy częściej i wstawiać jakieś rzeczy częściej ku, jak zakładam, waszej uciesze. To jest kurwa coś obrzydliwego. To jest kurwa coś obrzydliwego. Co jak co, ale dzisiejszy dzień przypomniał mi tylko, jak bardzo boję się grup nastolatków. Grupa nastolatków to jest jedna z najstraszniejszych rzeczy, którą moglibyście spotkać. By the way, no flex, ale wydaje mi się, że to była dosłownie idealna ilość tej farby i aż mi kurwa fajnie. Wow, ale to dziwnie wygląda, jak widać mi odrosty. Myślę sobie, tak patrzę na te włosy, czy tamta kobieta z mojej klatki, czy ona też będzie y, miała jakieś uwagi co do tego. Ja sobie w ogóle wracam. Y, wracam sobie wczoraj do domu, nie? Z pleneru, bo byliśmy na tym plenerze we Fromborku. Jakby ja tak sobie myślę o tej kobiecie i aż tak kurwa siedziało mi z tyłu głowy, kurwa, co jeśli ja wejdę do klatki i tam kurwa będzie jej nekrolog. Ale nie było. Ten kurwa plener to, to jest kurwa inna historia, to jest kurwa historia sama w sobie. To jest bardzo bulwersujące. Nie będę, nie będę o tym się jeszcze opowiadać, ale na razie wiedzcie, że na U W M cenzurują ludzi, na U W M szerzą teorie spiskowe i na U W M boją się prawdy. O mój Boże, właśnie do mnie dotarło, że będę wyglądać kurwa jak Joker. Przejebane. Nie chcę wypowiadać się, jak to wygląda, ale to wygląda bardzo niesmacznie. W tej postaci wygląda bardzo niesmacznie. W innych w sumie też. Pochilluję sobie teraz bombę przez może dwadzieścia minut, albo dopóki mi się nie znudzi i potem spłuczę sobie to gówno z łba i potem potem wró- wró- wrócę do Was. Myślę, że czas zmyć już te gluty z głowy. I wrócę pewnie do Was jutro już, jak wyschną. No cóż, <laughs> jakby to daje Joker. To daje Mountain Dew, to daje jakieś toksyczne śmieci. Co jak co, ale ja myślę, że wyszło mi to całkiem, całkiem zajebiście. Co prawda, jakby prawdopodobieństwo, że ten kolor się zmyje po jednym myciu jest wysokie, ale no trudno. O! O! Nie wiem, co się stało, nie wiem, co się stało, ale teraz chyba wygląda najbliżej do tego, jak wygląda w rzeczywistości to ten kolor. Wiecie, co właśnie do mnie dotarło? W następnym tygodniu idę do nowego lekarza i on mnie tak zobaczy. Współczuję człowiekowi. W każdym razie, w każdym razie myślę, że to tyle. Myślę, że to tyle. Pamiętajcie, yy, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w dół i mm, napiszcie mi, yy, jak, jak bardzo zjebanie wyglądam i jak bardzo wyglądam jak Joker. Pokój z wami, pedałami. Następny kolor to różowy, by the way.